Dobry wieczór! Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole. Czego jak czego, ale piłkarskich wrażeń przez wielkie W na pewno nam tutaj dzisiaj nie zabraknie.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Strzał głową, ale bramkarz łatwo broni.
Gdyby to teraz puścił, nie mógłby spojrzeć w lustro. Prosta interwencja.
Spójrzmy teraz, jakie zestawienie przygotował dla nas sztab szkoleniowy Saints. W bramce Petr Czech, w defensywie Fabio Cannavaro wystąpi obok Laurent Tablon. Dalej Zinedine Zidane oraz Patrick Vieira zagrają w środku pomocy. W ataku zagra Edson Arantes do Nascimento, czyli po prostu Pele. Jest decyzja, będzie rzut rożny. Pole karne, głęboko teraz. Dobrze obroniony strzał. Ponownie wykonywać będą rzut rożny. A oto wyjściowe zestawienie ekipy Royals. Między słupkami Peter Schmeichel, w obronie Kompany wystąpi razem z Nemanją Vidicem. Z przodu natomiast sztab No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
Ronaldinho rusza skrzydłem. Czy będzie chciał tę akcję finalizować sam? Tak to powinno się robić w obronie. Szansa! Czy przełamie impas? Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane.
Nie do wiary, że to zatrzymał. Ciągle remis, ale tylko dzięki jego umiejętnościom.
Oby udało się powtórzyć tę interwencję, bo szykuje się groźna akcja rywala. Ale zagrana, niebezpieczna piłka. I tak! Piłka w siatce! Otworzył nam wynik tym trafieniem.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
No to mamy 1-0. Aitana Bonmati. Drużyna Royals coraz bliżej bramki rywali. Ale to by było tyle. Koniec akcji. I teraz Vieira. Mogą tu teraz groźnie skontrować. Wrzuca teraz w szesnastkę. Można było wyciągnąć z tej akcji więcej. I teraz Vieira. Piłkę ma Zidane. Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Ronaldinho. Dobra okazja na bramkę. Tak! Przeciwny zespół się gubi. Trzeba było go punktować. Podwojenie przewagi.
Zobaczmy, przymierza, strzela. No, przy tak precyzyjnie posłanej piłce nie było żadnych szans na obronę. Piękna bramka. Widzimy teraz reakcję menedżera na kolejną bramkę. Radość absolutna, bo plan zrealizowany w 200%.
No to mamy 2-0.
Przesuwa się z piłką bliżej bramki, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Z piłką na skrzydle George Best. Dużo miejsca, popatrzmy. I centra. Centra na niewiele się zdała, bo obrona radzi sobie w tej sytuacji. Wrzut z autu. Vieira. A teraz Ballack. No i po ataku, dobra interwencja. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Ma teraz szansę na gola. I co? I jest! Prowadzą 3 golami. Chyba jest po meczu. Nie sądzę, by przeciwny zespół znalazł na to jakąkolwiek odpowiedź.
No to jeszcze raz spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Dobre wycofanie, skuteczne wykończenie, naprawdę składna akcja. To trafienie to była czysta formalność, krótki dystans i bez większych problemów kieruje piłkę do siatki. Brawo!
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Gwizdek i gramy. Mecz układa się po myśli Saints. Przeciwna drużyna daleko w tyle. Udało się przejąć piłkę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Piłkę ma Zidane. Udane wejście, traci piłkę. Alex Morgan. Dobry odbiór piłki, ale w aut. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Ballack. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje.
Przy piłce Cristiano Ronaldo. I co? I słupek! I jest! Trafia do siatki!
Tutaj widzimy, jak piłka po dobitce ląduje w siatce. Odbiła się od bramki i nie było wiadomo, czy ostatecznie wyląduje w siatce, ale z zachowaną czujnością udało się to pewnie wykończyć.
Mamy więc 3-1. Cannavaro przy piłce. To już ostatnie 30 minut tego spotkania. A i błysnął teraz techniką. Ale obrona jest czujna. Dobrze kasuje tę akcję dzięki wzajemnej asekuracji. Ronaldo. Ronaldinho. I teraz Pele. Teraz poszedł, jest za obrońcami. I jest! Trafia teraz!
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Wracamy więc do gry. Saints są poza zasięgiem przeciwnej ekipy. Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają 4 bramki przewagi.
Że też przy takim kryciu padła z tego bramka. Popatrzmy raz jeszcze. Obrona nie może sobie wiele zarzucić. Starała się jak mogła.
Na tablicy wyników 5-1.
Mamy przewinienie, ale sędzia pozwala na dalszą grę. A teraz akcja w drugą stronę. Morgan. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Próba odbioru i przerwany atak. Pedri w natarciu. Ronaldinho. Piłkę dostaje teraz Pele. Czy trafi do siatki? Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Chyba znamy już zwycięzcę. Spotkanie jest zbyt jednostronne, żeby coś tu się mogło zmienić. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Teraz kolejna Bonmati. Ma teraz szansę. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Łapie w końcu tę piłkę, tym razem już bez trudu. Ale wielkie brawa należą się zwłaszcza za tę pierwszą interwencję.
To prawda, naprawdę dużego kunsztu wymagała ta parada. Druga interwencja była już raczej formalnością.
Dośrodkowanie spokojnie wyłapuje teraz bramkarz. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej 2 minuty. Wślizg w polu karnym. Gdyby się pomylił, byłby karny. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie. Zwycięstwo drużyny gospodarzy.
Spokojne zwycięstwo i miły prezent dla kibiców, którzy chyba ani przez chwilę nie obawiali się o wynik.